Cześć, witaj serdecznie. Chciałem Cię bardzo serdecznie poprosić o to, aby mieć kontakt z własnymi emocjami. W tym odcinku opowiem o tym, jak czasami ciężko jest i trudno jest, gdy pojawiają się niechciane emocje, gdy pojawiają się uczucia, które sprawiają, że nie chce się żyć, że nie chce się iść dalej, że nie chce się iść do przodu. Jak w takich sytuacjach radzić sobie, gdy wydaje się, że cały świat wali się na głowę? Wydaje się, że ten ból wewnętrzny jest po prostu zbyt duży. Jak radzić sobie w dobry sposób, tak aby uzdrowić w sobie ten ból, żeby zaakceptować ten ból, żeby ten ból oświetlić. Jest taka piękna technika, technika akceptacji. Technika akceptacji tego, cokolwiek się pojawia. Jeżeli ten ból płynie, jeżeli ten ból pojawia się, jeżeli ten ból utrzymuje się, to rozdarcie wewnętrzne, czy to jest może lęk, czy to może jest strach, czy to może jest brak wiary, czy to może jest jakaś złość, czy nawet nienawiść. To są tylko emocje, które pojawiają się i pokazują, naświetlają. Tutaj coś jest. Tutaj coś jest. Zobacz, przyjrzyj się temu. Jest to znak boski, który mówi: zobacz, przyjrzyj się temu. Dlaczego to boli? Czemu to tak wygląda? Czemu to tak jest? Wielu ludzi ucieka od bólu. Ucieka, biegnie, nie patrzy na ból. Ale to nie tędy droga. To nie tędy droga, żeby przykryć ten ból i Udać, że go nie ma, że jest niewidzialny przy użyciu papierosów, narkotyków, przy użyciu alkoholu, przy użyciu tabletek, które tylko maskują tak naprawdę, skąd wypływa ten ból. Jest taka cudowna technika, cudowna praktyka konfrontowania, konfrontacji właśnie tych negatywnych uczuć. Cokolwiek czujesz, świadczy, że coś tam jest, że po drugiej stronie jest informacja. I jeżeli z tym posiedzisz, skonfrontujesz, gdzie czasami to nie jest łatwe skonfrontować, gdy boli, gdy wewnętrzne rozdarcie, gdy lęk wzbiera jak fala i uderza o brzeg. Czasami nie jest, ale właśnie w tym jest moc, w tym jest prawda. Gdy skonfrontujesz, gdy poczujesz, co jest za tymi warstwami. Bo jeżeli boli, to co boli? Co tam jest? Co jest za tym lękiem? Czego się boisz? Dlaczego jesteś smutny? Dlaczego może jesteś w depresji? Dlaczego jesteś w złości? Dlaczego osądzasz? Dlaczego jesteś zdenerwowany? Dlaczego jesteś niespokojny? Dlaczego masz w sobie tyle żalu? Posiedź, skonfrontuj, dowiedz się więcej, skąd to wypływa. Nie maskuj tych rzeczy. Kocham Cię. Dziękuję Ci, szanuję Cię. Jeżeli chcesz pracować głębiej nad sobą, poznać techniki pracy, zapraszam Cię na grupę w Telegramie, gdzie wkrótce pojawią się materiały pracy nad sobą, transformacji, aby być lepszym jako człowiek. Jeszcze raz kocham Cię, dziękuję Ci, szanuję Cię i do usłyszenia w następnym odcinku.